Słowo drąży skałę, pamiętam te pierwsze, pamiętam te małe. Dzisiaj wiem, że wtedy budowały w sercu potężną wiarę, a tą szaro-białą zimną ścianę, która odnalazła w duszy ciepły diament. Odkurzyła tego dnia bezcenny talent, którym cię nakarmię. Przez te łzy zapomniane wskrzesiło co umarłe, reanimowało prawdę. Dziś daleko poza kłamstwem upadek odwrócił złotą kartę, choć nigdy nie uznam się za winowajcę. Ja to nie w tej bajce chcę tylko żyć normalnie i uzyskam tu poparcie, bo też przeżyłeś pewnie swoje ciężkie natarcie. Słowo wręczyło pióro, a ja wręczam dalej tarczę. Tak dobro zatacza krąg i robi się wokół coraz jaśniej. Już nic nigdy nie będzie tak jak dawniej, już nigdy nic w nas nie przygaśnie, wiesz czemu? Wiesz czemu? Wiesz czemu? Bo wysyłam w świat odepchniętą wiarę, a ty z nią na pewno przed siebie pójdziesz dokądś dalej. Dokądś dalej, dokądś dalej. Już nic nigdy nie będzie tak jak dawniej, już nigdy nic w nas nie przygaśnie, wiesz czemu? Wiesz czemu? Wiesz czemu? Bo wysyłam w świat odepchniętą wiarę, a ty z nią na pewno przed siebie pójdziesz dokądś dalej. Dokądś dalej, dokądś dalej, dokądś dalej, dokądś dalej, dokądś dalej, dokądś dalej.